Są.
Oj.
Tak są.
Czekaj, bo się...
O, trzy.
No trzy!
Jak?
No nie ma tak.
Tak.
Nasze pączki są na miejscu. On Mikołaj
I S jest.
No, a co tam leży?
Gdzie?
To jest S.
Ja myślę, to jest mój.
Może są podpisane, przeczytaj.
Ej, nie, to nie
Nie ma.
Co tam jest?
Nie odpakowuję ten.
Co to?
I mama, a czemu tak nie napisał nic?
No nie wiem, może się...
Ej, patrz, to ja!
A moja kanapę? To i okruszki.
Przeczytajcie, jest podpisane są?
Tam. Nie, nie ma. Ale ja
Poczekajcie. Sprawdźmy, czy są podpisane.
ale mój to jest.
Poczekaj. Czy one są podpisane? Tu jest Jaś.
A tu?
To moje, to twoje, to twoje.
Klara.
Otwieramy?
No dawaj, otwierajcie.
No dawajcie, dawajcie.
No zostaw mi. Pomóż do mnie.
Ale mama, ja nie wiem, jaki zestaw.
Co?
No otwieraj.
Tylko pierwsza odpakowałam.
Nie wiesz.
Domin. Pomóż mi.
Tata, to byka mam. Ale muszę byka.
Co to jest?
Auto. Lambo to auto jakieś.
Tak, pomogę ci.
Tata! Tata!
Idziemy.
Mama. O fuj!
Co to jest?
Lala!
Lala. A ty, Jasiek, co masz?
Auto jakieś.
Dawaj, ciągnij. Pomogę ci, no.
Wow, chciałeś takie?
Trzymaj.
Jaką lalę?
Ej, mogę ci.
Lamborghini.
Ale jaką? Bo ja też miałam taką lalę.
Ja mam Lamborghini na pilota.
Tata!
Lambo, no nie wierzę.
Tata! Ja dostałam taką lalkę na urodziny.
Lamborghini! A to i po baterię!
Tata.
Tata!
Lala.
Nie?
Tata i po baterię!
Mila, pokaż, co masz?
Ile potrzebujesz?
Wow.
Ale dużo potrzebuję.
I ty patrz. A to jest taki fajny drzewko.
Cześć!
6?
Cześć!
Dobra.
Pokaż, co ty masz.
Lamborghini!
A,
Wow.
nocy.
Masz Lambo. I ono jest na pilota?
Ej, mam, ja wiem jak to się używa, się ściąga
Tak?
Ja.
kaptur, tu jest taki coś tam się wlewa wody, wtedy ona...
Klara! Klara! 15 milionów!
Ta lala płacze!
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy 6 grudnia. Czas wrócić do rzeczywistości i wracam do pracy. <laughs> Właśnie jadę do pracy. No ale dzisiaj mam na rano, na 11 dokładnie, więc później do Was jeszcze odezwę po południu, jak będą dzieciaczki, bo rano to montowałam poprzedniego vloga, żeby móc go dodać. No. A teraz lecę, uciekam, jadę pracować. Ale chciałam się z Wami przywitać. Cześć.
The Christmas lights fill the
O, zaraz pęknie.
Na moim chyba pęknie.
city.
Chyba tak.
There are
Na moim.
Masz mama.
people everywhere.
Czerwony raz.
The snow is falling white and pretty
O Jezu, nie pęknie. No. Teraz ty, Jasiu, dawaj.
A mogę możemy się zamienić miejscami, bo nie proszę.
as I stroll on my way to you. How will you feel about packing up today? Leave this all behind.
Uważaj.
Dzień dobry kochani, witam Was.
Co to jest tu?
Nie, nie, przecież już ten.
W kolejnym vlogu.
No właśnie nie. Zapomniałam, że się z Wami witałam i chciałam się kolejny raz przywitać, ale jestem w domu właśnie, już wróciłam jakiś czas temu. Ale się bawiłam, jadłam i tak dalej. Teraz będę robiła z Jasiem sudoku. Dostał od moich rodziców. Takie drewniane, bardzo fajne.
Pokaż.
A ja uwielbiam sudoku, on też się zainteresował, więc sobie tak będziemy spędzać teraz czas.
Bardzo ładne.
Ściga się tu.
Go get snowed in somewhere, you and me. I would rather be somewhere with you without TV or phone. Is it wrong for me to want you for my own? This Christmas, let the others miss us. Let's go get snowed in. Let's go get snowed in.
How wrong could
My tu dzisiaj, kochani, mamy próbę Wigilii. Ja się nawet ubrana jak na Wigilię.
Jest 23.
I klaro!
<laughs> Klarcia też jest ubrana jak na Wigilię. Pokazuj.
A to jest 16.
No, pokaż.
Czekajcie sobie.
Pięknie się kręcisz.
I zrobiłam sobie dwa kucyki z jednej gumki.
Brawo. Wow.
Nie bawię się będę ja z tobą.
Takie pyszności mamy. Tutaj pokażę wam właśnie. Może do inspiracji coś zgarniecie dla siebie. Focaccia taka. Tu takie kawałki pizzy różne. Dalej jest choinka. Tylko do góry nogami powinna być. No. I to jest choinka z Thermomixa. Ja wam dam link w opisie. To nie. Tutaj jest kolejna choinka z pesto, z też Thermomixa. Tutaj są w cieście francuskim parówki z sosem. I tutaj jeszcze jest camembert. On będzie podgrzany i później do niego jest żurawina. Do tego takie pomidory z mozzarellą w kształcie laski, widzicie to czy nie? I sałatka z tortellini.
that be? Being snowed in somewhere, you and me. Let's go get snowed in. Let's go get snowed in. How wrong could that be? Being snowed in somewhere, you and me. Let's get snowed in somewhere, you and me.
Próbuję tutaj coś powiedzieć, ale mi coś nie wychodzi. No więc jak widzieliście wczoraj była imprezka urodzinowa Dominika, ale to jeszcze nie były jego takie urodziny, bo urodziny ma 14 grudnia w sobotę. No i wypada wtedy, że ma wolne i w ogóle, ale tak o ja nie mam wolnego, plus siostra Dominika robi wtedy urodziny swojej córeczce, bo ona się urodziła 13 grudnia, więc mówimy, dobra, to my zrobimy Dominikowi 8, bo akurat ja miałam wolne, on miał wolne, więc idealnie się złożyło, żeby zrobić te urodziny. Było super, było dużo ludzi i tak mówiłam, że właśnie to jest przedsmak tej próba przed Wigilią, bo w tym roku święta będą u nas. W tym roku właśnie Wigilia będzie u nas, przynajmniej dla rodziny od strony Dominika. I będzie mniej osób niż było wczoraj, więc już było widać, że zmieścilibyśmy się w tyle osób, co właśnie było wczoraj. No i było naprawdę super. Wszystko się udało i to ułożenie stołu też, bo zawsze stawialiśmy stół tak, wiecie, tak, tu jest okno, a tu jest stół, a teraz nie pasowało nam to, bo wiecie, nie było przejścia, ten stół stał tak na środku i wiecie, tu było mało miejsca i po drugiej stronie było mało miejsca i on po prostu stał na środku i zabierał dużo, dużo miejsca. Ale ustawiliśmy go tak na ukos, tak naprawdę do choinki jakby, że stał, wiecie, tu choinka, tu stół i tak <laughs> na ukos, widzieliście zresztą na filmiku. I było idealnie, bo było dużo miejsca tutaj na kanapie, tam dzieci się bawiły jeszcze na dole, bawiły się na górze, wszędzie po prostu dużo miejsca za stołem, przed stołem, obok stołu. Tutaj ludzie mogli siedzieć sobie i też na kanapie, kanapa też jest inaczej ustawiona. Na razie tak została, bo w sumie fajnie, fajnie to wygląda. <laughs> Więc na razie tak stoi. I naprawdę było super. I właśnie grudzień jest dla nas takim miesiącem, gdzie naprawdę strasznie, strasznie dużo rzeczy się dzieje. Jest bardzo dużo okazji do świętowania i to jest super, bo z każdą taką imprezą ja czuję taką namiastkę tych świąt, czuję, że one się zbliżają i czuję, jakby to już prawie było to, bo no, świąt nie podrobicie, tak? Nie da się ich tak czuć, tak jak się czuje już w Wigilię. Ale właśnie te każde spotkania, no urodziny ma tako Dominik, Mój tato i właśnie Aurelka. I no, Milusia ma 30 grudnia, ale to już jest po świętach, więc wiecie, już wtedy Wigilia jest. To jest po prostu kontynuacja dalej tych świąt i tak dalej. Już podchodząc trochę po Sylwestra. No ale te wszystkie imprezy wcześniej to po prostu jest fajny taki czas spędzony właśnie grudniowo, rodzinnie, trochę już świątecznie, ale jeszcze nie, ale już takie czuć tą atmosferę i naprawdę bardzo to lubię. To jest bardzo intensywny czas dla nas zawsze ten grudzień właśnie pod względem imprez i tak dalej, ale mimo wszystko jest naprawdę bardzo fajnie. No, więc ja się chciałam z Wami już pożegnać w tym vlogu. Zrobiłam sobie przerwę malutką w dodawaniu, ale potrzebowałam jej i lecimy dalej po prostu. Nie ma co. Żegnam się z Wami i lecę się witać w kolejnym już vlogu, vlogmasie, żeby zacząć kolejny dzień. Dziękuję Wam, kochani, bardzo, bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym, następnym vlogmasie. Pa, pa.